Siema ludziska, tutaj Frer, a w tym odcinku pokażę wam jedną z misji w Company of Heroes 2 Beta. Jest tylko możliwa jedna misja w właśnie tutaj kampanii, tak, która nam ma pokazać, jak będzie wyglądać ogółem, jak będą wyglądać ogółem misje w grze Company of Heroes 2. Ma to lekki charakter samouczkowy. Tak, misja nie jest za długa, odbywa się w Leningradzie, ale miło, że twórcy nam pokazali choć jedną misję, tak, z gry Company of Heroes 2. Tak, to więc ludziska, no zacznijmy tą misję, ale jeszcze przed tym, no powiem wam, jak tutaj właśnie wyglądało w Leningradzie, tak. Leningrad od 1941 roku, wtedy kiedy Niemcy do niego właśnie, no można powiedzieć, podeszli, tak, a nie zajęli go. Niemcy nie zajęli Leningradu, otoczyli go, można powiedzieć, pierścień wokół niego zrobili, strzelali do Sowietów artylerią i nie umożliwili im dostarczanie jedzenia. Chcieli, żeby obrońcy miasta wygodzili się na śmierć. Bardzo dużo tam osób umarło z głodu. Jedynie wtedy, kiedy mogły być wysyłane dostawy żywności, to była zima, przez zamarznięte rzeki i morze. Wtedy można było przesyłać właśnie do Leningradu pożywienie, ale niestety tylko w zimę, tak. Może w Rosji niestety, może w Rosji zima była długa, tak, ale też można powiedzieć nieźle do tego nawalali. I przeważnie no w lato nic nie było do jedzenia, tak, lato, jesień, zima i dużo ludzi tam właśnie umarło. Dopiero Leningrad został wyzwolony w 1943 roku. No dobra, to już wszystko propos tutaj właśnie miejsca, w którym będzie nasza jedna misja z kampanii, dosyć krótka misja moim zdaniem, bo jeżeli tak mają wyglądać misje w grze Company of Heroes 2, to prawdopodobnie w raz dwa można byłoby je przejść, bo misja nie trwa dłużej niż 10-20 minut. Tak, no dobra, jak to sobie ustawiłem na średnim, żeby zarazem dobrze, można powiedzieć, ocenić tutaj to i nie wypruwać sobie żył. Jak to wcześniej też tą misję przeszedłem, żeby wam powiedzieć co i jak przy okazji, a nie skupiać się na misji całkowicie. No dobra, jak co ludziska, będziemy zaczynać przejściem przez zamarzniętą rzekę na drugą stronę, z której Niemcy będą napieprzać artylerią, moździerzami, ogromnymi działami. Tak. No dobra, tutaj widać też mamy na zdjęciu, tak, podczas ładowania się misji Katiusze, tak. I nie mamy tutaj właśnie żadnych tutaj, może być, rzeczy, nie wiem, jakiś error mi wyskoczył. Dobra, wciskam dowolny klawisz, tak, i zaczynamy. Okej. Tak, leciutkie, krótkie intro, które nam oznajmia, że akcja odbywa się w styczniu 1943 roku, tak, blisko Leningradu, tak. No dobra. Na przedmieściach tak Leningradu raczej. No dobra.
Bierzemy tutaj całą naszą piechotę, nawalamy do Niemców i tyle. Nic więcej nie ma do powiedzenia, tak? Jak więcej ich wybijemy, to zaraz się wycofają, tak? Okej, jakoś idzie, jakoś idzie. Kiedy się wycofacie? Dobra. Rozwalmy teraz tych tutaj. Trochę ich za dużo jak na Niemców, aż 6? Nieźle. Wiecie co, też byłoby dobrym motywem nie stania w jednym miejscu, bo właśnie tutaj moździerze szaleją, jak szkoda gadać. Okej, uciekają, dobra, teraz tych wytępmy, tak? Jakoś idzie. No przeprawa przez zamarzniętą rzekę jakoś idzie, tak? Dobra. No, dawajcie. O kurde, biegnijcie, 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 szybko. Fuck. Tu musiałem zaboleć, przepraszam, że nie miałem za dobrego refleksu, tak? No spieprzać tutaj. Nareszcie sobie uciekają. Dobra, teraz przejdźmy tutaj na tą drugą stronę. Jak widać, moździerze są, różne takie rzeczy, tak? O, kolejny moździerz, jeszcze tam kolejny, no. Ale moździerz to jest właśnie, no, dobra rzecz do wsparcia oddziałów, które atakują albo utrzymują pozycję i też dobra rzecz do obrony. Dobra. Musimy rozwalić tych z MG, to jest najważniejsze. Z MG i z pancersznikiem. Tak, to jest najważniejsze na razie. Ale wiecie co, uzupełnijmy sobie tutaj oddziały piechurów, bo trochę padają nam, można powiedzieć. Poborowi. Wiecie co? Niech oni tutaj wszyscy przejdą i spróbują zabić tego ziomusia, tak, z MG. Dobra. Rozwalcie teraz tych, tak. I jeszcze chwileczkę i padną. Ładnie. Dobra, teraz ten moździerz, tak. Okej, uciekają, więc jest okej. Zniszczymy teraz te działa, tak. Trochę nam ich padło. Nie można się oszukiwać, tak. Dobra, no dawajcie, gincie, gincie. Nie mogę czekać wiecznie. O kurde, kolejni. O kurde, jeszcze muszę tutaj podesłać kolejne oddziały, tak. Kurde, co? Rzucajcie tutaj granatem w ten oddział z miotaczem ognia. Tak. I walnijcie im tutaj. Dobra, i poszło. Jakoś powinno pójść, tylko no nie oszukujmy się, dużo ich padło. Przez to, że tego zasranego moździerza nie możemy zlikwidować, tak? Okej, przyjdźcie tutaj.
Dobra, wy z koktajla. Nie, nie macie koktajla Mołotowa, szkoda. O, wy macie coś tam. Spieprzajcie ode mnie z tym miotaczem ognia, tak. A wy rozwalcie tutaj tych. Dobra. Jeszcze, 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 jeszcze tylko jedno działo i kilku żołnierzy, moździerz i zaraz będzie ok. O, padły moździerze, pięknie. I przybyły posiłki, ładnie. Ja tam ludziska nie mogę przejść, bo tam jest MG42 i niestety ten moździerz mógł sobie do nas napieprzać. Więc no słabo trochę, tak. Dobra, czekajcie. Niech on tutaj rzuci tym koktajlem Mołotowa, tak. Fuck. Bani musieli mi uwalić tego jedynego, tak. Zabijcie tego snajpera. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze tylko troszeczkę. No strzelcie tylko oraz i z głowy. Dobra, a wy rzućcie granatem tutaj szybko. I masz wpierdzielaj. Z głowy. Zniszczcie tego snajpera. Dawajcie.
Spróbujcie nas wykopać, skurwiele!
Dawajcie, zniszczcie go. Zniszczcie go, kurde.
Ponosimy straty!
Pięknie, jeszcze tylko jedna, dwie serie i nie ma go. Dawajcie, dawajcie, no. Pierdziele, jak do kaczek sobie postrzelał w pewnym momencie. Tak. No dobra, przerywnik, tak. O, przybyły czołgi Su-76. Dobre są. Mają motyw ognia artyleryjskiego, czyli podnoszą działo pod kąt i możemy strzelać z tego jak z artylerii. No dobra, baza się buduje kolejna, pięknie, więc... O, pepesze możecie mieć. Fajnie. Ja bym tutaj sobie podesłał jeden oddział, żeby właśnie obsadziło to działo, tak? Dobra, jeśli zbuduję bazę do końca, tak, i uzupełnimy oddziały. Czyli co? Nie, na maksa mamy. Ja pierdzielę, szkoda. Dobra, ale weźmy tutaj im dajmy pepesze. Pepesze dajmy im. Tak. Dobra, tutaj najważniejsze będzie ostrze. Co tutaj strzela do nas? Nie wiem, cholera, nie wiem. Dobra, tutaj będzie ważne ostrzenie tego punktu i bazy przeciwnika. Dobra, czekajcie. Czy mamy jakieś oddziały, które mają... Tak, tutaj są oddziały, które mają 4 żołnierzy, więc zajmą te moździerze. Dobra, wy sobie postrzelacie tutaj w to miejsce, tak? Miejmy nadzieję, że kogoś zlikwidujecie. Oj, chyba tak. Dobra, dawajcie tutaj.
Pięknie. Poszło. Dostała jednostka przeciwpancerna i dobrze. Nasze SU nie są za twarde przeciwko właśnie tutaj jakim panzerszykom, więc byłoby lepiej zlikwidować takie panzerszyki. Pięknie. Ładnie. Cały budynek poszedł, więc okej. Dobra, czekajcie, zaraz wezmę tutaj, zbiorę moich żołnierzy. Tak. Jeszcze tutaj jeden moździerz załatwię, tak, żeby obstawili moździerz kolejny. Okej. No dawajcie, dawajcie, dawajcie. Pięknie. Dlaczego ja tylko mogę jeden obstawić moździerz? Cholera. Okej, już dwa zaznaczyłem. Okej, jest. Dobra. Dalej strzela, więc fajnie. Długie serie, to mi się podoba.
Dalej ruszamy.
Uszy ci odmarzły, sorki jak co, ale niestety na razie nie ruszymy się za bardzo. Tak. Dobra. No, też nie. Tutaj ostrzelajmy te koordynaty. Niszczcie ich, dawajcie, bo oni mają MG, a jak się dopadną do moździerza, to będzie słabo. Pierdoleni załatwili moździerz. Ale czy sam pociągnie? Pociągnie sam, ja pierdzielę, a to ci. Dawajcie, niszczcie ich tymi moździerzami. Ło, tak, moździerze 120 mm jednak coś jest w tych moździerzach fajnego. Pierdzielony sobie, kurde, przeszedł będzie teraz tyrać naszą piechotę. Dobra, wiecie co? Wylane. Jak najwyżej zabiję to żołnierze, to zabiję. Te moździerze nie zabiję, to najwyżej trudno się mówi. Tak. Czekajcie. Wezmę koordynaty na kolejny cel. Teraz już na bazę, tak. Dobra. A ty co tym su? Jakąś przygodę masz, czy co? Czekajcie, byłoby fajnie, gdybyśmy tych wycofali i uzupełnili ich, bo oni mają pepesze. Tak. I później ich podeślemy. Dobra, ty już sobie postrzelałeś, więc postrzelaj sobie w bazę. Tak, to będzie dobry motyw ostrzelania bazy. O, jeszcze tutaj mamy tych żołnierzy. Pięknie. A, wy się uzupełnijcie, tak. Dawajcie, dawajcie. Dwóch żołnierzy. Pięknie, jeszcze jeden i full. O, trudno się mówi, że nie możemy całego oddziału zapełnić. Dobra, tutaj MG zlikwidowaliśmy, tak. Więc powinno jakoś to pójść. Okej. A, mam cię, kolego. No i proszę bardzo, tu za zabijanie moździerzy, tak. Dobra.
Pięknie. Jednak sobie czołgi też jakoś radzą, tak? Dobra. Kurde, dostajemy też moździerzem, ale to chyba nasz moździerz. Tak. Dobra, pięknie. Teraz zwalcie ich. Miotaczem ich, miotaczem synów. Ładnie. Okej. Idźmy teraz już na bazę. O tak, tam to działo tyra, nieźle ich. Zniszczcie tych tutaj z tymi pancerszykami, byłoby fajnie. Ładnie poszło. Dobra. Okej. O, jeszcze baza tu jest. Okej, więc zniszczymy bazę. Czekajcie, oddział, które są no nie za dużo liczebne. A oni mają pepeszkę, więc nie. Tych dajmy do działa, tak. Niech działo przejmą, bo działo jednak to coś jest. Czekajcie, ja sobie tutaj ustawię odpowiednio te oddziały, tak. Dobra. Wy tutaj. Wy tutaj. Okej, mamy to też. Niech sobie przejmą. A niech oni chyba wbiją sobie do tego, no, budynku. Mogą sobie wbić do budynku w zasadzie. Saperów zostawię sobie tutaj, bo oni będą naprawiać czołgi, tak. A niech oni sobie powbijają do budynku. Tak. Dobra, dawajcie też właśnie do budynku. O, właśnie. Lekko też ich przesunę tutaj, żeby jak ktoś wjechał mi na punkt. Tak. Dobra. Teraz będziemy musieli odeprzeć falę Niemców, tak. A gdzie są te oddziały, które mają dwie jednostki? No widzicie też ogień artyleryjski tutaj jest niezły, szaleje. Możecie zmienić sobie jeszcze, przesunąć działo? O, pięknie. Jeżeli możecie do nich napieprzać, to ładnie. A wiecie co, zrobię tak, że tutaj tych z MG dam tu, żeby tyrali tych żołnierzy, którzy no po prostu będą przechodzić przez most, będą ich tutaj ogniem zaporowym jechać, tak? O kurde, działo mi padło. A wy co? Strzelacie czy śpicie? Cholera wie w zasadzie. Wiecie co, byłoby fajnie? Byłoby fajnie, jakbyśmy ich tutaj iłem najechali. Dobra. Jakoś żyją jeszcze. Pięknie. O, jak ładnie. Jak ich wykosiło, tak?
Czekajcie, gdzie mamy ich. Niech łatają ten czołg. To pomoże. Kurde, wiecie co? Ucieknijcie powoli, bo tu jeszcze Ił przyjedzie. Przyleci. Tak. Czekajcie, czekajcie. Weźmy tutaj ich wypakujmy, co mają tylko 3 oddziały. Fuck, dostali moździerze. Dostali. To słabo. Uciekajcie do bazy. Wypakujmy zarazem teraz, no. Wypakujmy tych, których jest 3 tu tylko. Wyłaźcie. Fuck, dostajemy. Wiecie co? Wszyscy wypierdalać z tego budynku, bo padniecie zaraz, tak? Dobra. Fuck, dostajemy od moździerza, ale mamy czołg KW1, więc jest fajnie, tak? Dobra, miotacz ognia coś jednak jeszcze zrobi. Wy ogarnijcie w... Tutaj. Ten RKM. CKM, okej. RKM to jest jak chyba mamy pod ręką tutaj. Aha, jeszcze dajmy tutaj ostrzał artyleryjski na ich pozycję. Coś tu jedzie, coś tu jedzie. Ikonka czołgu, no. Panzer 4. Dobra, napieprzajcie do tutaj tego czołgu. Ty KW1 nawalaj do czołgu, nie do piechoty. Ona tobie za dużo nie zrobi, ale czołg już zrobi. Na razie w Panzer 4, bo ma lepszą armatę, w Sztuga później. Dobra, pięknie. Poza tym RKM, tutaj się CKM zamknie się tą piechotą, tak. Pięknie. No ładnie tyrają tą piechotę, że szkoda gadać, tak. Dobra. Ok. Fuck, zasrany moździerz. Zrobimy im gorące przywitanie, tak. Niech sobie tutaj postrzelają, tak. Jeszcze tutaj sobie strzela ta armatka. O, poszedł most, więc fajnie, nie będą za szybko przyjeżdżać tutaj. Tygrys, o ja pierdzielę, niszczcie to bydle, niszczcie go. Pięknie dostał pierwsze uderzenie. Jakoś idzie powoli, ale miarowo. Hitamy to. No nie jest za bardzo odporny na to, tak.
A weźmy sobie tutaj precyzyjne bombardowanie iłem, niech nam pomoże. Załatwimy szybciej tygrysa i możemy się zająć piechotą. Tak. Dawajcie, tutaj upalcie tego panzerschrecka, zróbcie z nich sucharków, tak? Dobra, będzie precyzyjne bombardowanie? Będzie. Pięknie. Poszedł tygrysik. No i wszyscy zostali zabici. A tam jeszcze coś zostało, ale wylane. W zasadzie, no, cały Leningrad jest wolny, jest czerwona flaga nad budynkiem, który został zbombardowany, tak? No dobra, ludziska. To już będzie raczej, no, wszystko, co było w tej misji, tak? Króciutkiej misji, tak? Oficer z kampanii, też się cieszę. No i pięknie. I rosyjskie tam hymny może nie tylko, właśnie śpiewanie rosyjskie. No dobra, ludziska, to już wszystko było propos misji w Leningradzie. Jak co, dzięki za oglądanie, nara.